Nie przetniesz drzewa w pół nożyczkami.
W tym tygodniu zrobię to zadanie oraz wiele innych, jeszcze bardziej szalonych, które napisaliście w komentarzach. Zobaczyłem ich setki i zauważyłem jedno. Uwielbiacie kogoś torturować.
Skoś ogród nożyczkami.
Wiesz lub nie, nikt normalny by ich nie robił, ale ja przegrałem ostatnio z wami zakład, więc nie mam wyjścia.
Choć jak bardzo źle by nie było, mój jedyny cel to ten kwadrat musi zniknąć. Ciach, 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 ciach. Robię to od niecałej minuty i już wiem, że to będzie długie.
Zwykłe koszenie trwa dziesięć minut, dlatego nie zgadniecie, ile zajęło to.
Na sto procent jacyś sąsiedzi mnie teraz widzą, ale plus jest taki, że na pewno wyglądam jak ten gość, który przegrał jakiś zakład. I teraz pewnie myślisz, Mateusz, dramatyzujesz, to na pewno nie jest wcale takie złe. Myślałem dokładnie tak samo, aż do czasu, gdy nie zaczęła boleć mnie ręka.
Dlatego zamieniłem na lewą, ale z jakiegoś powodu trawa się nie przecinała. Następnie próbowałem dwoma rękami i to działało. Na jakieś trzydzieści sekund.
Widzowie, mamy problem. Ciekawe, jak ja w takim razie mam dokończyć całą resztę zadania. A jeszcze trochę nam zostało.
Nowymi nożyczkami kosiłem w szalonym tempie, aż zauważyłem...
Ta trawa już się mocno miesza z tą taką okoszoną. Ale najważniejsze jest teraz to, że musimy całość wygrabić i wtedy dopiero się okaże, czy zadanie wykonaliśmy dobrze.
I po kilku rundkach ścinania i grabienia na zmianę, oto co się stało.
Tak wyglądało wcześniej, a tak wygląda teraz. Zajęło nam to dwie godziny i dwadzieścia minut. W skali fajności zadanie oceniam dziewięć na dziesięć. Zapowiada się super tydzień.
A to dopiero pierwsze z ośmiu jeszcze dziwniejszych zadań, jakie wymyśliliście.
Tym razem zadanie zaproponowane przez Miśka: wejdź do lodowatej wody. Ale nie możesz wyjść, aż nie rozwiążesz zagadki. Dlaczego to dopisałeś?
Po tobie już. Wybrałam takie zagadki, że nie ma opcji, że dzisiaj wyjdziesz.
Jestem autentycznie tym przerażony. Temperatura teraz sześć, więc nad wodą będą cholerne trzy stopnie. <laughs> Trzy zagadki, nie wyjdę, dopóki nie rozwiążę. Ja!
Ja ciebie! Dawaj do pasa!
Mam nadzieję, że się tak nagle nie zapadnę, nie?
<laughs> Dawaj! I w dół!
Raz, dwa. Najtrudniejszy moment teraz! Nosi dom na swoim grzbiecie, kto to jest, już na pewno wiecie. Żółw! Tak?
W sumie to tak, ale miał być ślimak!
Ale żółw!
Git!
Jest, lecimy dalej. Druga. W jakim miejscu w świateł blasku klaun nas bawi wśród oklasków? Cyrk!
Dobrze!
<laughs> Ostatni, come on!
Dawaj, Mati, dawaj! Chyba ci się nie śpieszy!
On piąty jest w kolejce, gdzie stoi dwanaście miesięcy.
Jak mu się ręce trzęsą.
Maj!
Dobrze!
Yeah!
Kompanów masz!
Nagrałem już blisko sześćset wyzwań, ale takich zadań jak piąte czy ósme jeszcze nie widziałem. Jednak najpierw przejdźmy do trzeciego.
Nowe wyzwanie jest czymś, czego bałem się od samego początku.
Po tej kamienistej drodze muszę przebiec kilometr. Całkowicie boso.
Opa, opa. Ile jest teraz stopni?
Pięć.
Dwa! <laughs> Nie, trzy, przepraszam.
Jest tak mokro dzisiaj.
Czas oficjalnie wystartował. Najbardziej się boję tych kamieni, które <laughs> zaraz tam będą. Ja nie wiem, czy te stopy mnie bolą przez zimno, czy że rzeczywiście mi się już te kamyczki wbijają. O! Już kałuża, naprawdę! I w tym momencie chciałem wam powiedzieć, że super się cieszę, bo ten film powstaje przy współpracy z Red Bull Mobile, siecią, którą możecie wypróbować już za jedną złotówkę za pierwszy miesiąc. W tej subskrypcji macie nielimitowany internet na pół roku napędzany przez T-Mobile, a on działa nawet tutaj, w lesie, dosłownie pośrodku niczego. Uuu.
Myju, myju.
<laughs> Więc nie ma powodu, aby nie spróbować. Możecie przenieść swój aktualny numer albo założyć nowe przez stronę Red Bull Mobile albo aplikację Red Bull Mobile Polska.
I dzięki wirtualnej karcie eSIM założenie tego zajmuje dosłownie kilka minut.
Tam zaraz mają być jeszcze większe kamienie i dziki czasem też są, no dosłownie nawet i zaraz. Nie, to człowiek, nie?
Tak, to człowiek.
Ja nie lubię dzików. I Red Bull Mobile jest organizatorem biegu Wings for Life, do którego właśnie się szykuje i który odbywa się już piątego maja. Jednak najlepsze jest to, że nie jest to zwykły bieg, bo sto procent datków trafia na cele charytatywne, nad badania nad rdzeniem kręgowym.
Ale o samym biegu zdradzę wam więcej później.
Szalony jest, prawda?
Dokładnie, że tak. <laughs> trzysta metrów, skarbie. O! U.
Duży to się.
To się nie kończy, nie?
Jednak to była tylko rozgrzewka, bo wylosuję, jaki prawdziwy dystans będę musiał pokonać boso.
Mamy do wylosowania dalej jeden, dwa, trzy, cztery lub pięć kilometrów. Uwaga, uwaga, uwaga.
Ale ile to będzie, dowiecie się później, bo teraz czeka mnie najzabawniejsze zadanie, jakie kiedykolwiek widziałem.
Rzeźbiarz napisał: sklej słoik z ogórkami, a następnie poproś kogoś, żeby pomógł ci go otworzyć. Mamy nasz słoik i nie ma lepszego miejsca chyba na to niż przed siłownią. Musimy już znaleźć kogoś, żeby nam pomógł. Uwaga, ja to skleiłem jeszcze chwilę temu. Tak.
Bo się rączki zdjęcia, tutaj nie, nie za bardzo można robić zdjęcia.
<laughs> Spróbuj, Mati. <laughs>
I tak kilka minut stałem, aby znaleźć odpowiednią osobę.
Przepraszam, mógłby mi pan pomóc odkręcić ten słoik? Jakby nie ma opcji w ogóle, że...
Ci dam patent, postawić na czymś i
Okej. Wow.
pójdzie. Nie tak patrz. O.
No właśnie, jakby jest jakiś mocny w ogóle.
Czekaj, może mi się...
Mogę spró- mogę...
Aleś mi zadał zadanie teraz.
<laughs> mogę, spró- mogę spróbować jeszcze raz. Uwaga.
Okej.
Stoi się. Trzy, cztery.
Może żebyś nie wylał na siebie, no.
Ja, no właśnie, to jest jeszcze to.
O, może pan będzie na tyle silny, co?
<laughs> Nie?
Nie, pan nie.
Dobra, to możemy spróbować.
I stało się coś, czego nie spodziewał się żaden z nas.
Poszło.
Ło, mamy. Dobra, dziękuję bardzo. Ale najważniejsze, że pan ochroniarz nas nie sprzedał, nie? On doskonale wiedział, że my to wcześniej skleiliśmy. No pana też świetnego trafiliśmy, więc zadanie mamy zaliczone.
Jeśli myślicie, że to był mocny prank, to uwierzcie, że chcecie zobaczyć następny.
Dosłownie za minutę mam się połączyć z kilkoma osobami, aby byli świadkami tego, że przeczytam najdłuższe słowo na świecie.
Nie wiedzieli tylko, że to słowo ma sto dziewięćdziesiąt tysięcy znaków i czyta się je przez trzy godziny. Ten, kto ostatni odpadnie, wygrywa stówę.
Chciałem, abyście po prostu byli świadkami tego, że ja to zadanie zrobię, ok?
Pewnie.
Wika, chcesz coś dodać?
E, Myślę, że na razie nie.
To słowo to jest ogólnie mm, jakaś tam nazwa chemiczna. Metiony, treony, treonyl, glutaminy,
I jako pierwsza osoba, która zaczęła podejrzewać, że coś jest nie tak, była Wika.
heny, lalany, nylfaly, <laughs> proly, cylglutamy, leucyglycyly.
Brawo. A jeszcze nie.
Lisoleculuprele, pchany, lalany, sery, las. Czy macie jakby coś ważnego teraz do roboty?
Yy, tak pół na pół.
Tak, ja mam.
A co, już chyba kończysz?
No, mniej więcej.
To pa!
<laughs> Się rozłączyła.
Pozostał Kuba i Mati, którzy nadal nie wiedzieli, że ze sobą konkurują.
Leucylfale, lalany, glutamy, role, lasparty, glutaminy, pchany, glutaminy, treony, glutaminy, glutaminy, lalany, larginy, treony, treony, glutaminy, lwa. Glutamin?
I choć Mati z Kubą jedyne czego chcieli, to żebym ja skończył, wciąż próbowali mnie słuchać.
Tyrosy, glutamy, Mati, słuchasz?
Słucham. Glutaminy.
<laughs> Seu... Lalany, lisoleucysteiny, tryptym.
I choć oni mieli dość, ja bawiłem się w najlepsze. Dlatego, żeby utrzymać ich motywację, robiłem im nadzieję, że skończyłem.
Lwalyl, tryptolyl, prolyl, pcheny, lalany, glutaminy, seryl, treonyl, walyl, larginy, pche.
Koniec? Koniec?
<laughs> Jak myślisz?
Jeszcze kawałek.
Jeszcze kawałek, no.
Prawda jednak była brutalna.
Glycylalany, lalany, glycylasoli, soli, glutaminy, pcheny, lalany, glutaminy, treony, glutaminy, glutaminy, lalany, larginy, treony, treony,
To była już godzina słuchania i tak bardzo oboje mieli już dość.
lalany, ksery, glutaminy. Glutamin, prolel, glycala, aspartel, waly, tamel, leucyl, faler, <laughs> walyl, leu...
Czułem, że dosłownie w każdej chwili ktoś może się wykruszyć.
<coughs> galiny, lalany, glycyny.
Mati, Mati, sorki, ale już mnie trochę boli głowa, wiesz? Ale ogólnie dzięki wielkie za zaproszenie, nie? Jakby było mega, mega fajnie.
No, czekam na jakiś zwrot akcji.
I tak Kuba poznał całą prawdę.
Ja pierdzielę. Niewiarygodne.
I to, że wygrał stówę. A ja, mimo że czytałem blisko godziny, nie byłem nawet w dwudziestu procentach wyzwania.
Ale w takim razie, widzowie, nie ma co. Ja czytam dalej. Chcesz ze mną zostać do końca?
Podziękuję.
Jestem człowiekiem zła w tym momencie, ale nie ma co, widzowie. Glutamy, sery, laptany, lalany, metiony, treony, treony, glutaminy, glarginy, larginy, glutamy, seryny, treony, larginy, seryny, solar, alkany, lalany, glutaminy, seryny, metiony, glycylaucel,
Minęła druga godzina, a najgorsze jest to, że nie jestem nawet blisko końca. I gdybym wiedział, jak trudne to będzie, to serio bym się tego nie podejmował.
Boli mnie broda.
W następnej godzinie poważnie rozważałem, czy się nie poddać, bo gdy czytasz taki tekst od trzech godzin, nawet nie wiesz, jak się nazywasz.
To jest bolesne. Asparaginy.
Ale po chwili zauważyłem to.
Jezu, już koniec zaraz. <laughs> Cisoleucinę. O! dziewięć na dziesięć.
Jeśli myślicie, że nic trudniejszego mnie już nie spotka, to chciałbym, abyście mieli rację, bo jedno z kolejnych zadań jest zupełnie z innego poziomu. Jednak najpierw muszę zniszczyć niezniszczalną zabawkę w życiu nie zgadniecie czym. Czyli balonem z wodą.
Mam pierwszego balona. Czego się spodziewałem?
Każdy sposób nie działał, ale z każdym kolejnym byłem coraz bliżej rozerwania.
No nie, no to nawet się nie da zawiązać, no. Spróbuję to trochę rozerwać, trzymając balona w ręce.
I bardzo szybko okazało się, że nie mam pojęcia, co robię.
No, jakby to jeszcze było takie łatwe. Ale patrzcie! To już tutaj zdecydowanie wygląda, jakby chciało wybuchnąć. Ej, ten balon jest bardziej wytrzymały niż sądziłem. To zadziała, ten pomysł jest najlepszym pomysłem. Jezus, kot, wystraszyłeś mnie.
I tak oto trzymając palec w miejscu, w którym nie powinienem, zadanie zaliczyłem. I teraz muszę przygotować się na kilkukilometrowy bieg całkowicie boso.
Uwaga, uwaga, uwaga. Trzy kilometry, idealnie po środku, ale wciąż trzy razy więcej niż teraz. Dwa dni temu biegłem tutaj boso jeden kilometr, przed nami teraz aż trzy kilometry. Mam nadzieję, że jak wrócę, to to dalej tutaj będzie. A póki co trzy kilometry właśnie wystartowały. A, kamyczek. Dobrze wiedzieć, dzięki. Wierzcie lub nie, ale dzień po moim pierwszym biegu boso nie mogłem stawić normalnie pięty na podłogę. O, jeszcze tylko dwa przecinek osiem kilometra. <laughs> Oho, i przed tym nie ostrzegali. To się wszystko po kolei wbija. I w trakcie, gdy mam nadzieję, że zaraz na jakieś szkło nie nadepnę, chciałem was gorąco zachęcić do biegu w Wings for Life, który jest biegiem w pełni charytatywnym. Najlepsze w nim jest to, że możecie biec dokładnie z dowolnego miejsca na świecie, bo wszystko może się odbywać przez aplikację Wings for Life.
Gdy już pobierzecie aplikację Wings for Life, dołączajcie do mojej drużyny Red Bull Mobile, tak żebyśmy wszyscy razem mogli pobiec z dowolnego miejsca, w jakim jesteśmy.
Nie ma tam dosłownie żadnej mety, możecie biec tak długo jak chcecie, tylko że ściga was taki wirtualny samochód pościgowy. Więc tak czy siak trzeba się postarać i przy okazji można się fajnie sprawdzić, robiąc coś dobrego dla innych. W razie czego widzowie, nie martwcie się, w Wings for Life możecie biec normalnie. W butach. <laughs> Tak? Jeszcze tylko...
Ale nie po takiej ulicach, tu można łatwo złapać zakażenie.
Jeszcze kilometr, więc dam radę, ale <laughs> dziękuję bardzo.
Congratulations! You've reached your goal of three kilometers.
Hurra!
I przed nami ostatnie zadanie, którego obawiałem się od samego początku. Wiedziałem, że będzie czasochłonne, ale nie, że aż tak.
I mamy nasze zadanie finałowe. Są nożyczki, jest drzewo. To jest jedna wielka tragedia. Jeśli zastanawiasz się, jaki mam na to pomysł, to plan jest prosty. Naprawdę nie chciałbym ścinać takiego pięknego drzewa, które tu jest. Zobaczcie, jakie ono tu jest takie pojedyncze, no szkoda by go było. A zamiast tego znajdziemy jakąś dużą gałąź leżącą i tak już na ziemi. Ta jest zbyt mała. Ta jest niestety mokra, więc zrobiłbym to szybko. No dobrze, widzowie, chyba znalazłem idealną. I jest i ona. <laughs> Ja nie wiem, czy ja to zrobię. Timer odpalamy i absolutnie nie mam pojęcia, ile czasu może mi to zająć. I po pięciu minutach oto co, <laughs> oto co udało mi się zrobić. Mam taką nadzieję, że jak dojdę do tego momentu, to jakoś ta gałąź się złamie potem w pół czy coś.
Z czasem okazało się, że poważnie nie doceniłem, jak trudne to jest.
Aż normalnie żałuję, że nie wziąłem jednej z tych wcześniejszych gałęzi, no. Już bym to zrobił. Ej, w ogóle spójrzcie na tę gałąź. Ona jest grubsza niż w sumie większość tutaj drzew. Że to nawet nie drgnęło w ogóle.
Gdybym miał pokazać wam cały ten proces, to dawno byście z tego filmu wyszli, ale w pewnym momencie stało się to.
No nie. Nie. Jak ja mam teraz robić? Nie, przecież nie ma opcji, że jakkolwiek teraz jestem w stanie to dokończyć.
Dlatego próbowałem na wiele różnych sposobów, ale im większą dziurę wyciąłem, tym ciężej było ciąć dalej.
Chyba że tak. Ała. Jak myśleliście, że czytanie najdłuższego słowa świata jest trudne, to to jest razy dziesięć, nie? Coś widać, ale jeszcze dużo przed nami.
To jest tak mały postęp, że nawet nie wiem, jak to nagrać, żebyście to widzieli. Au. Au! No nie wierzę, jakie to jest grube, no. Au! Fuck. Yeah. Przyznam szczerze, że nigdy nie sądziłem, że mogę mieć odgniety od, od czegoś takiego. <laughs>
Widzowie, piłowania dzień drugi.
Pewnie myślicie, jak długo, Mateusz, już to robisz? Spokojnie, widzowie, wszystkiego się dowiecie. Ja na razie martwię się tylko o to, żeby się okazało, że to jest w ogóle możliwe w zrobieniu, bo to jest masakra. To nawet nie drgnęło, no. Jest i dzień trzeci. Bardzo fajnie, nikt nie ukradł mi mojej gałęzi.
Te nożyczki są już w ogóle tak tępe, że ja nie wiem, czy one cokolwiek piłują.
Ja. Ostatni kawałek, widzowie.
O! Ha, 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 ha. Tak jest! Nagrywa się? O. Czemu mi nie powiedzieliście, że ktoś tam idzie? Ale jest, widzowie! Nie mogę w to uwierzyć. Trzy dni! A was póki co zapraszam do tego odcinka, w którym testowałem jednogwiazdkowe parki trampolin. Chcecie to zobaczyć? Również pamiętajcie, aby zapoznać się z nową ofertą Red Bull Mobile. Pamiętajcie, że pierwszy miesiąc jest tylko za złotówkę, więc warto wypróbować. I oczywiście zachęcam was, żebyście razem ze mną pobiegli w biegu Wings for Life. Dołączajcie do drużyny Red Bull Mobile i widzimy się w tym odcinku. A to zadanie dziesięć na dziesięć.